Spalarnia śmieci powstanie w Szczecinie. Niewątpliwie w naszym mieście można dostrzec wiele zaśmieconych miejsc. Od teraz to się zmieni. Powstanie spalarnia śmieci, a dzięki tej inwestycji zostaną również narzucone kary za niesegregowanie odpadów.
Ja po pierwsze chcę powiedzieć, że segregacja i tak spadnie na mieszkańców bez względu na to, czy spalarnia byłaby, czy by jej nie było, bo takie mamy wymogi polskiego prawa. I też tak jak mówię, segregacja jest pewnym elementem całego systemu, a nie elementem zastępującym system segregacji. Ja nie jestem w kursie, przepraszam, dzieła, jeżeli chodzi o wysokość i rozróżnienie opłaty. Z tego co wiem, to ona powinna być rozróżniona dla tych mieszkańców, którzy segregują, powinno być trochę niżej, a dla tych, którzy nie segregują, będzie, będzie drożej.
Tak, tak będzie. Około dwudziestu procent różnicy będzie.
Jak powiedział sam prezydent miasta, od teraz Szczecin będzie miastem ekologicznym. Spalarnia powstanie w Ostrowie Grabowskim. Zakład ma powstać do dwudziestego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Fundusz Ochrony Środowiska wraz z Unią Europejską współfinansują inwestycję.
Będziemy naprawdę bardzo, bardzo ekologicznym miastem i będziemy to potwierdzali tymi nowoczesnymi instalacjami, które u nas już funkcjonują, a ta będzie, mam nadzieję, funkcjonowała już na koniec dwa tysiące piętnastego roku. Gratuluję oczywiście wszystkim, którzy brali w tym udział. Dziękuję wszystkim zaangażowanym ze strony miasta.
Unia Europejska przeznacza na projekt dwieście pięćdziesiąt pięć milionów, natomiast fundusz wziął pożyczkę na ten cel od Zakładu Utylizacji Odpadów w wysokości dwustu osiemdziesięciu milionów. Prezydent zapowiada, że osoby, które będą segregowały odpady, będą mogły zaoszczędzić nawet dwadzieścia procent. Projekt uchwały zostanie przedstawiony wczesną jesienią.
Jedno jest pewne w tym wszystkim, tak? Brak nowoczesnych instalacji unieszkodliwiania odpadów powoduje ogromne kary nakładane na samorządy, które z całą pewnością by się to nie opłacało. Natomiast czy te stawki będą rosły? Ja myślę, że one już są bliskie tym, tych poziomów, które chcielibyśmy, aby docelowo zagwarantowały nam no, stabilność tego systemu. Tak? Przypomnę, że pierwszego lipca przyszłego roku wprowadzimy tak zwaną opłatę śmieciową, czyli quasi podatek, który będzie płacił każdy mieszkaniec Szczecina. W jakiej formule, to jeszcze nad tym dyskutujemy w tej chwili.
Zakład termicznego unieszkodliwiania odpadów będzie budować firma Mostostal Warszawa, która za wykonanie inwestycji zainkasuje sześćset sześćdziesiąt tysięcy milionów. Jest to największy kontrakt podpisany przez miasto Szczecin od wielu lat.
Wiodącym naszym partnerem jest firma K N I M, która ma, której wartość jest, no w tej chwili ja nie, nie pamiętam i nie potrafię jej przytoczyć. Powiedzmy sobie, że to jest niecałe pięćdziesiąt procent wartości całego zadania, tak, w okolicach. Natomiast oczywistą rzeczą jest, że w niektórych pracach specjalistycznych będziemy się posiłkować podwykonawcami. Natomiast chcę, chcę zaznaczyć, że Mostostal Warszawa to jest również grupa kapitałowa, która ma w swoim składzie siedem spółek, które nic innego nie robią, tylko właśnie budują między innymi spalarnie, elektrownie i tego typu obiekty.
Śmieciowa rewolucja, tak można określić zmiany, jakie zajdą dzięki podpisaniu umowy na budowę spalarni śmieci. W przyszłym roku wejdzie w życie ustawa, która sprawi, że właścicielem śmieci staną się samorządy, a mieszkańcy będą mieli obowiązek podpisania umowy z firmą wywożącą śmieci, wybraną przez miasto. Pieniądze, które będą płacili mieszkańcy za wywóz, będą odprowadzane do kasy miasta. Jakie będą koszty z tym związane, dowiemy się za rok.